Siemanko, witajcie, ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. I postanowiłem nagrać jakąś drugi kontynuację tej e, kontynuację Nergala sześć jeden jeden, bo całkiem fajnie się tym gra, tylko jest jeden mały szkopuł. Muszę coś wywalić z tej talii. A wywalę to, bo mnie to denerwuje. Niektórzy to grają, ale ja tego nie będę grał, bo mnie to wnerwia straszliwie. Dobra. Zaczynam. No dobra. Niech się kula. No i to może być. Gram na świątynię. Super chruper po prostu. Tu. Hmm. Ucieka się, co? No dobra. Magiczny atak wręcz. Czy ja chcę w ogóle z tym rozmawiać? No ja z tym nie chcę rozmawiać. Dlatego postawię pana rycerza wampirów. Żeby szybko, kurczę, zniwelował tą kartę. <clears throat> Dobrze. Takie coś. Takie coś. Tu, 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 tu. Hmm. No trochę szkoda, że nie mam dwóch kart za dwa, to bym sobie wystawił na przykład dwóch liszy. Tak co? Wystawić lisza, czy wystawić, kurna, jakiegoś zombiaka? Czy lamasu? <laughs> Zostawię lamasu. No i teraz pytanie, co ja chcę postawić. Czy ja chcę zadać mu licznik? Licznik nie byłby głupim wyjściem. Tutaj na rekinie. Wanizane. A nie, to s-, s-, żarłacz strażnik, goddammit, to nie wanizane. O, tutaj coś grubego wlazło. Goddammit. Kabuki Tei. Kabuki Teja trzeba szybko się pozbyć, bo mnie denerwuje. <laughs> Dobra, temu mówię do widzenia. Temu też bym chętnie powiedział do widzenia. Co ja żem odwalił, mogłem tego użyć. Tak to jest, jak się z rozpędu gra, no. No na tym raczej nie użyję. A szkoda.
Dobra, Kabuki Tei. Panie Kabuki Tei, coś takiego zrobię. I ewentualnie jeszcze coś takiego. Tutaj bym bombę sprzedał. To ma niewrażliwość na odwet? Nie ma niewrażliwości na odwet, więc to go zabije. Dobra, licznika nie ma sensu dawać w tej turze, bo wszystko zginie i tak. Także sobie zwiększę powera. O Boże. Co on mi tu będzie przestawiał znowu? Mojego lisza chcę. No, chcę zabić mojego lisza i zabiję. Nie, tak nie można grać. Panie. Kabuki Tei. Ile to kosztuje? Trzy. Może to zabić? Się nie bawić z tym. W sumie nie ma sensu. Jeść kredens chociażby nie, no bym wbił dwa damage'u więcej. Sześć mam. Dobra, zabiję to. Tutaj zapodam to, tu to, tu to, to, tu lisz. Ten typek. No i co mogę jeszcze zrobić? Licznik tak prewencyjnie? Nie, wezmę sobie powera zwiększę, bo może jakiś banshee wpadnie i trzeba, nie wiem, postawić szybko albo coś w tym stylu. A ten i tak zginie w następnej turze i tak. Chociaż gdybym mu zapodał licznik, to by nie mógł zaatakować, a tak jeszcze zaatakuje nim. Ale w sumie nie wiem, jaki ma sens na niego atak. Ja wiem, że gdzieś nim ucieknie może, to też nie ma sensu. No właśnie, jakbym mu zapodał licznik, to by teraz zginął w tej turze. I mógłbym mu bombę sprzedać. Znaczy sprzedać mu w sensie bohaterowi, jego mógłbym bombę sprzedać. Jesus Christ, co on tutaj zmontował? Z jakiegoś stwora kosmicznego. No tak, to ja bym to prawie wygrał, no. Zostałaby typkowi jeden punkt energii by mu został. A wziął się, poddał. Dobra. No to jedziemy następną.
Eh. No, całkiem przyjemny zestawik. Momo. Momo, to takie są ten, takie felgi są. <laughs> Momo. Pał. Mumu może. Może o to chodziło, że mumu jakieś. Hi, good luck, have fun. Uuu, dzięki. Pełna kultura widzę. I czy tak chcę zagrać? Cią. Momo. O, świniaczek. Nieładnie. Z jego strony. Co ja bym chciał postawić? Tego pana chyba. Tego albo wampira. Na jedno wyjdzie. Chociaż no może nie na jedno nie wyjść, bo jak użyję jakiegoś dopalacza, to świniak może mieć pięć ataku i może zniszczyć mojego, kurczę, rycerza wampirów, a tego nawet z piątką nie zniszczy. To postawię upiora. Ten się zaopiekuje limem, czy z kubem w sumie. Licznik zapodawać? Nie ma sensu licznika zapodawać, bo on i tak zginie w następnej turze. Czy będzie miał licznik, czy nie. Chyba że coś, nie wiem, wykombinuje kosmicznego. No ale wątpię, skoro stawia jednostkę. No jeszcze może użyć pocisku, ale no nie użył pocisku. No i właśnie, świniak uciekł. No i miodzio. Świniaczek uciekł, to mu wbije sześć damage'u na dzień dobry. Eee, no i teraz pytanie, co ja chcę postawić? Trzy kurna przątkę losu, czy rycerza wampirów? Co będzie lepsze? Chyba rycerz wampirów będzie lepszy na świniaczka. Gorzej jak mówię, świniaczek dostanie dopalacz, to będzie kiepsko, to zginie mój rycerz. Tu, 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 tu. Przątkę? Chociaż może z czaru coś, nie no, czar ma magię, jeden punkt magii, to tam dużo nie wymyśli z czarów. Dobra, postawię przątkę losu. Ma infekcję dwa. Tutaj mogę licznik gdzieś już zapodać, dobra. <clears throat> Zobaczymy, co wymyśli kolega. O, ciekawe. Wziął sobie, wyleczył jednostkę z mojego licznika, no, skubaniec. Znowu nim uciekł. Jesus Christ.
Trochę fail się zrobił z tym mostem, kurna, zwodzonym. Bo co ja teraz mogę zagrać? Mogę zagrać Lisza. Zagram to samo. Jeszcze się będę certolił. Licznik znowu pójdzie na tego typa. Bomba. No i koniec. Tylko że jak znowu będzie miał most, to tym razem, nie wiem, odeślę swojego świniaka do domu. Świniak znowu się ewakuuje. O! Ten za cztery damage'u mi zada tylko pytanie, czy przeżyje? Wszystko zginęło. Chryste Nazareński. Jezus Maria. Dobra. Świniak dostanie bombę i zginie w następnej turze. Ten też dostanie w nagrodę licznik. I teraz za trzy, co ja chcę wystawić? Czy w sumie za sześć? Rycerz wampirów i, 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 i zombiak? Może tak nie ustawiać ich w jednym szeregu, bo to może być fail. Chociaż w magię on nie idzie, ale ma te mosty porąbane. Ten most trzy kosztuje, ja wystawię dwie jednostki, to Jezus Maria. Lekki fail. Hmm. Jak to zagrać? Muszę postawić tutaj ducha, kurczę, i go... No nie no, ja kart nie potrzebuję, żeby mi to wrzucał z powrotem do ręki. To po cholerę mi to w, w ręce, niech to umrze najwyżej i tyle. O tych kart mam tu od groma. Jak tu zagrać? Postawię tutaj to. Za trzy co mogę postawić? Lamasu. Postawię Lamasu, no bo jak ma te swoje mosty zwodzone, to bym postawił to w jednym szeregu, ale boję się, że tego mostu, mostu użyję znowu. Dobra, dwie karty poszły się plumkać. Sup, subcio. Dobra, stawiaj za siedem, ziomek, co tam masz? Teraz będzie się rok zastanawiał, jak to, za, jak to rozkminić. Ciekawe, czy ma mosty jeszcze te zawalone. Zawalony most, jak to się nazywa dokładnie? Tak. Zawalone most. Lilim za to mordę jeża.
God damn it. God damn it. I jak to rozkminić teraz? Zagrać to? Zagrać to, to będzie trzy pięć damage'u mu wcisnę. Tak to zginie. Hmm. Może go sprowokować, żeby mostu użył, postawić tu jednostkę, jak mam most, to może użyję, to mi to wtedy wróci do ręki. Eee, ale szczerze mówiąc, tak kart jakoś nie potrzebuję specjalnie, mocno. Za siedem. Co ja tu mogę wystawić? trzy, trzy, sześć. Trzy karty mogę postawić w sumie. Albo dwie. Dobra, tak. Nie. Tak. No gorzej jak będzie miał ten zwodzony most. To będzie fail. Na całej linii, ale dobra, zaryzykuję. <laughs> Będzie tak, będzie tak. Komu licznik jeszcze? Komu, komu, bo idę do domu. Dwa, cztery. A temu. No, pytanie, czy ma ten most, kurna. Ajajaj. Źle to ustawiłem. Świniaczek. No to nie ma mostu w takim razie i bardzo dobrze. God damn it, nastawiał tego tona. Aha. To mogę tak. To mogę tak. To muszę tak. To muszę tak. Przerowy wybuch trzy, no to nie, to ja to muszę podziękować temu. A, tutaj tak muszę zrobić. Tak. A, w sumie tak. I tak.
O, o. No to rozkminił to zajebiście. Po prostu. Jak on to zrobił, to ja nie wiem. A, niech mu będzie. Że niby to było dobrze. Dobra. Pięć odwetu. No to niedużo, nie powiem. Nie no, Chryste, bez jaj. Wszystko zginie. Jaki fail. To muszę zabić w cholerę. No i teraz co ja chcę postawić? Przątkę losu? Przątkę losu postawię i tyle. Dobra. Ech. Przątka losu i tak zginie. <clears throat> Chyba. Chyba że on ucieknie tym, nie wiem po co. <laughs> No właśnie. Po co miałby uciekać? Za dziewięć, Boże, co on może zagrać za dziewięć? Nie, no tego wynalazka postawił, dobra, to już zginęło. To też jakiś wynalazek dziwny. Gorsze to, że ja już nie mam kart. Boże, nie wierzę, jaki syf. Dobra, tu bomba. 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 Pff, Jezus Maria, nie no. Szał bitewny. <laughs> Nie, nie, nie. O Chryste, dobra, co ja mogę wywalić stąd? Tego czy tego? Tak, jeszcze muszę odesłać kartę, zapomniałem o tym. <laughs> Genialnie, po prostu osiem surowców mi zostanie niewykorzystanych. Mistrzostwo świata. <laughs> To zginie, nie no nie wierzę, nie. Nie no nie wierzę, jaki fail. Nie, przeżyło na szczęście, Jezus Maria, myślałem, że... No ale teraz zginie, bo ten go dobije. Ja już nie chcę nic mówić, bo bym po prostu musiał chyba kląć jak szewc.
siedem damage'u. Zajebiście. Zgon? No pewnie. Po co ma żyć? O, zajebiście. Po prostu zajebiście. No dobra. Tutaj postawię to. No dobra. Najgorsze, że to zginie, Boże święty. No i jeszcze to, no tak. Nie, ten badziew Chrysta. To jest wkurwiające za przeproszeniem, bo już innego słowa tu nie można dobrać. Jesus! Wyciągnę sobie dwie karty z cmentarza w takim razie. Szkoda, że nie Banshee, no ale co zrobić? No Chryste, jaki badziew, jeszcze z tym. Nawet nie zagram tego. Nie no, zagram. Pytanie, co ja chcę teraz wytargać. Arcylisza za trzy rycerza. <laughs> Arcylisz poszedł i tak się rąbać. Zajebiście. Chryste. Tu to postawię, Boże. <clears throat> Zabij to, Jezus Maria, zabij to. Te. Boże, jaka merczarnia, pierdziela, nie wierzę. Ty, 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 ty. Ziomek ma tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt elo, zajebiście. Dwie karty i dziesięć punktów. Co on tam ma? No ziomek, ruchy, Chryste, bo nie mam tu całego dnia.
No, super. Zginie mój kurczę <laughs> egzorcyzmy garanta. Co on wywalił? Jestem ciekaw. <laughs> Wiedziałem. O, to mi kartę dało. Pełen wypas. Jezu, zabić to. Zabić to jak najprędzej. Po prostu zabić to. Jaki wypas. Pełen wypas, po prostu pełen wypas. O, możesz sobie tylko zabrać. <laughs> No to jedno pao i G G, znaczy w sumie dwa pao i stać go na dwa razy pao. Boże, jaka mordercza gra, może mordercza, jakaś taka przeciągnięta do granic, kurna, wytrzymałości mojej nerwowej. Dobra, ja poproszę to tutaj w takim razie, to poproszę tutaj. No ja to mogłem użyć, nie, nie użyłem, zajebiście. Jezus Maria. Pao, litości, dawać pao mi tutaj. Byleby się tylko nie zabunkrował linii, czy szeregu w sumie. I pao i wygrywam. To Jezus Maria, bo już mam dość tej gry. Boże, nie, ten wynalazek. Pao, please pao. Po prostu pao i wygrałem. <laughs> Pao, no tak, gul. Chryste gula mi dało, dawać pao. A Jezus Maria. Chryste nie wierzę, co za fail. Jaki to ma drenaż? Dwa punkty drenażu. Zapoda cztery obrażeń, dwa. <laughs> Jesus Christ. Tutaj wszystko zginie. Zostawię tego mięso armatnie. Zostawię tego typka. Te mega karty w ogóle działają, ja się zastanawiam. Wybierz stworzenie, wybrane stworzenie nie może być celem ataku aż do twojej kolejnej tury. No i dobra, wybrałem to i czekam aż, aż to zadziała. No jakoś było celem ataku, nie wiem, może ja czegoś nie rozumiem, albo ta karta jakoś niesamowicie w inny sposób działa, naprawdę. G G. Jesus.
Boże, bo zaraz normalnie osiwieję tutaj. Jak mnie takie gry denerwują, Chryste. Ech, no nic, YouTubie. To były dwie gry, jedna wygrana, druga jakaś mordęga niesamowita, ale przegrana. Eee. No i co? Do zobaczenia w następnych <laughs> filmikach, Boże Święty. Mam nadzieję, że następne gry nie, nie będą tak stresujące i denerwujące jak ta ostatnia, bo naprawdę tutaj normalnie bym chyba osiwiał jeszcze parę tur i naprawdę bym dostał jakiegoś rage mode on po prostu by było, albo jakiś rage quit. <laughs> Jezus Maria. No okej, na razie, hej, trzymajcie się.